Nowości dwa tysiące szesnaście LEGO City.
sześć zero jeden zero zero Lotnisko, zestaw startowy. sześć zero jeden zero jeden Samolot transportowy. sześć zero jeden zero dwa Lotnisko, obsługa V I P-ów. sześć zero jeden zero trzy Pokazy lotnicze. sześć zero jeden zero cztery Lotniskowy terminal pasażerski.
LEGO City sześć zero jeden zero zero Lotnisko, zestaw startowy. Przeznaczony dla osób w wieku pięć do dwunastu lat. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki: pracownicę i pracownika poczty, pilota oraz pracownika obsługi lotniska. Helikopter o wymiarach wysokość jeden centymetr, długość czternaście centymetrów, szerokość cztery centymetry, który ma obrotowy wirnik, a także śmigła ogonowe. We wnętrzu jest miejsce dla minifigurki. Ma również otwierane luki transportowe. Akcesoria to beczka z benzyną, dwa wózki ręczne, skrzynka pocztowa, klucz, trzy przesyłki, dwie lampy. Zestaw składa się z osiemdziesięciu jeden elementów. Oto osoby, które pełnią bardzo ważną funkcję na lotnisku. Możesz dołączyć do nich i zobaczyć, ile wysiłku kosztuje spakowanie listów do odpowiednich skrzyni i umieszczenie ich w załadowni. Kiedy helikopter będzie gotów, posadź pilota za sterami i daj mu sygnał do odlotu. Czas jest bardzo ważny, a mieszkańcy miasta LEGO City już czekają z niecierpliwością na swoje listy.
LEGO City sześć zero jeden zero jeden Samolot transportowy. Przeznaczony dla osób w wieku pięć do dwunastu lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, pilota oraz pracownika lotniska. Samolot transportowy o wymiarach wysokość dziesięć centymetrów, długość dwadzieścia cztery centymetry, rozpiętość dwadzieścia siedem centymetrów, który ma otwieraną z tyłu ładownię, obracane koło przednie, duże silniki oraz łatwy dostęp do kokpitu. Pojazd obsługi lotniska ma wymiary wysokość cztery centymetry, długość sześć centymetrów, szerokość trzy centymetry, na którym mieści się cztery paczki oraz ręczny wózek. Dodatkowe akcesoria to krótkofalówka, cztery paczki. Zestaw składa się ze stu pięćdziesięciu siedmiu elementów. Na lotnisku trwa załadunek do samolotu. Nadzoruj pracę pracownika lotniska, a jeżeli będzie trzeba, przyłącz się do niego, by praca poszła Wam szybko. Po przewiezieniu do samolotu załaduj wszystko do ładowni, a potem zamknij rampę. Kiedy będzie gotów do startu, oddal się w bezpieczne miejsce. Pilot zaczyna manewry i startuje, aby dostarczyć przesyłki z miasta LEGO City.
LEGO City sześć zero jeden zero dwa Lotnisko, obsługa V I P-ów. Przeznaczony dla osób w wieku pięć do dwunastu lat. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki: bizneswoman, pilota, kierowcę limuzyny oraz pracownika lotniska. Prywatny odrzutowiec o wymiarach wysokość dwanaście centymetrów, długość trzydzieści jeden centymetrów, który ma łatwy dostęp do wnętrza, obrotowe koła przednie.
Prywatna limuzyna ma wymiary: wysokość cztery centymetry, długość dwadzieścia jeden centymetrów, szerokość cztery centymetry.
Która ma łatwy dostęp do wnętrza. Prywatny pojazd obsługi o wymiarach wysokość cztery centymetry, długość siedem centymetrów, szerokość cztery centymetry. Dodatkowe akcesoria to laptop, kieliszek, rogalik, porcja lodów, krótkofalówka. Zestaw składa się z trzystu sześćdziesięciu czterech elementów. Tuż przed wyjazdem bizneswoman na bardzo ważne spotkanie wszystko musi być zapięte na ostatni guzik. Sprawdź, czy dokumenty są spakowane i nie zapomnij laptopa. Na lotnisko kobieta pojedzie wygodną limuzyną. Po drodze może zjeść rogalika lub porcję pysznych lodów. Musi mieć dużo siły na daleką podróż. Samolot stoi już na płycie lotniska i jest przygotowany na przyjęcie tak ważnego pasażera. Kiedy pilot dostanie sygnał do lotu, będzie mógł polecieć we wskazanym kierunku. Podczas całej podróży kobieta będzie miała zapewnione wygody i pewność, że na miejsce spotkania dotrze na czas.
LEGO City sześć zero jeden zero trzy Pokazy lotnicze. Przeznaczony dla osób w wieku sześć dwanaście lat. W zestawie znajdziemy sześć minifigurek. Pilota i pilotkę samolotu akrobatycznego, pilota i pilotkę samolotu odrzutowego, mechanika i pracownika lotniska. Hangar o wymiarach wysokość trzynaście centymetrów, szerokość dziewiętnaście centymetrów, głębokość dwadzieścia pięć centymetrów, w którym zmieści się samolot. Samolot śmigłowy ma wymiary wysokość dziesięć centymetrów, długość dziewiętnaście centymetrów, rozpiętość szesnaście centymetrów. Do tego ma obrotowe śmigła, dwa odrzutowce. Pierwszy o wymiarach wysokość siedem centymetrów, długość dwadzieścia pięć centymetrów, rozpiętość dwadzieścia jeden centymetrów. Drugi ma wymiary wysokość dziewięć centymetrów, długość dwadzieścia sześć centymetrów, rozpiętość osiemnaście centymetrów, które mają otwierane kokpity. Pojazd obsługi lotniska ma wymiary wysokość cztery centymetry, długość sześć centymetrów, szerokość trzy centymetry. Jest tu także wózek z narzędziami, beczka na benzynę z rozwijanym wężem. Dodatkowe mniejsze akcesoria to stojak z narzędziami, kubek, krótkofalówka, dwa ręczne sygnalizatory. W zestawie jest także separator klocków. Zestaw składa się z sześciuset siedemdziesięciu elementów. W Twoim mieście LEGO City za chwilę rozpoczną się niesamowite pokazy lotnicze. Przyjdź na nie z lornetką, by wszystko widzieć jak najdokładniej. Nim wystartują, możesz obejrzeć staromodny samolot śmigłowy i dwa nowoczesne odrzutowce, a potem podziwiaj ich podniebne akrobacje. Wraz z tłumem wyrażaj okrzyki radości i podziwu. Kiedy zakończą swoje występy, to możesz udać się do hangaru i przyjrzeć się pracy mechanika, który sprawdza stan techniczny samolotów przed kolejnymi zawodami.
LEGO City sześć zero jeden zero cztery Lotniskowy terminal pasażerski.
Przeznaczony dla osób w wieku sześć do dwunastu lat. W zestawie znajdziemy sześć minifigurek. Pilota, trzech pracowników obsługi lotniska, a także turystę i turystkę. Terminal pasażerski lotniska z wieżą kontrolną, taśmociągiem ma wymiary: wysokość dwadzieścia osiem centymetrów, szerokość trzydzieści jeden centymetrów, głębokość dwanaście centymetrów, gdzie taśmociąg jest ruchomy. Jest tam także skaner bezpieczeństwa oraz obrotowe drzwi. Samolot pasażerski ma wymiary: wysokość dziewiętnaście centymetrów, długość czterdzieści siedem centymetrów, rozpiętość pięćdziesiąt centymetrów, który ma otwierane drzwi, kambuz, łazienkę, wlot paliwa, do którego pasuje wąż. Pojazd obsługi lotniska ma wymiary: wysokość trzy centymetry, długość siedem centymetrów, szerokość cztery centymetry. Przyczepa bagażowa ma wymiary: długość dziewięć centymetrów, szerokość trzy centymetry. Przyczepa cysterna ma wymiary: wysokość cztery centymetry, długość dziewięć centymetrów, szerokość trzy centymetry. Dodatkowe akcesoria to trzy walizki, kubek. W zestawie jest także separator klocków.
Zestaw składa się z sześciuset dziewięćdziesięciu czterech elementów. Czy tegoroczne wakacje zostały już zaplanowane? Trzeba odpowiednio wcześnie zamówić bilety lotnicze. Potem pozostaje spakować walizki i w drogę. Terminal pasażerski w Twoim mieście LEGO City jest bardzo nowoczesny. Odprawa w nim trwa szybko, do tego w miłej atmosferze. Przy odprawie połóż swój bagaż na taśmociągu i przyjrzyj się, jak już za chwilę zostanie zapakowany do samolotu. Potem przejść przez bramkę bezpieczeństwa i wyjdź na zewnątrz przez obrotowe drzwi. Samolot już czeka, by wszyscy pasażerowie mogli wsiąść bezpiecznie na pokład. W samolocie zapnij pas. To już za chwilę rozpocznie się kołowanie i lot w-, na wymarzone wakacje.